Siemaneczko, w trzecim odcinku z serii poradnikowej z Out of Ore. Dzisiaj wam pokażę, jak wyglądają poszczególne złoża w ziemi. Jesteśmy trochę na innej mapie, bo jest to mój prywatny save. I pokażę wam również, przyjdziemy sobie z powrotem na tą poradnikową mapę i tam wam pokażę tak naprawdę, gdzie można płukać dane, gdzie można płukać i przerabiać dane złoża. Także zaczynamy. I wjeżdżamy od razu z grubej rury. Mamy tutaj przykład. To jest ziemia, oczywiście ziemia wygląda, jest taka szara, jaśniejszy kolor ziemi. Jest to pay dirt, jak sobie tutaj, o tu się akurat aluminium, <clears throat> ale jak widzicie, ten jaśniejszy kolor to jest pay dirt. W tym miejscu mamy oczywiście aluminium, mamy też litium i złoto. Są to trzy złoża, które możemy wydobywać z tego rodzaju złoża. Jest to ciemniejszy. Ten jaśniejszy oczywiście <clears throat> jest to żelazo. I mam też odkryte jeszcze na tym save'ie mam odkryte, jak wygląda Solid Rock, czyli jeśli wydobywamy, jest to Blast Rock. Właśnie zaraz pobiegniemy do dziury. Musimy się przebiec troszkę, bo jak widzicie trochę dalej jest. Oczywiście tu mamy Pay Dirta, znowu żelazo, znowu resztę. Bardzo duże złoże ogólnie tutaj jest tego Pay Dirta. I to jest właśnie Blast Rock. Znaczy w sensie Solid Rock. Jak go wydobywamy, to mamy Blast Rocka z tego. To jest właśnie taki turkusowy, jasny turkus, coś takiego. Także tak wyglądają złoża w ziemi. A teraz przenosimy się na mapę i pokażę wam, jak wygląda przeróbka tych materiałów. Także widzimy się za sekundę. No i widzimy się już na mapie, którą mamy poradnikową. Tam jak widzicie są kubki. <laughs> Ale tak, najważniejsze to jest, jeśli macie Paydirta już przepukanego, czyli jeśli macie Paydirta, który przeleciał przez całą tą maszynerię i zatrzymały się tutaj jakieś elementy, tak, z Paydirta, czyli jeśli sobie to musimy tu wrzucić, bo ten oczywiście tego jeszcze nie podłączałem. Wrzucimy sobie tyle. Skonsumujmy to.
A, oczywiście, bo no tak. I muszę iść włączyć generator. Przepraszam bardzo. Małe niedogodności, mały problem techniczny, ale pobiegnijmy sobie tutaj. <clears throat> Pobiegnijmy sobie, odpalmy. Aha, dobrze, odpalone. Tutaj jest, o, tu się wydobywa olej. O, jest paliwo, czyli dolejemy akurat paliwa. Teraz wam pokażę, wrzucamy i każda beczka to jest 10 litrów paliwa. Więc nie musicie kupować, znaczy na początku i tak musicie kupić, później już możecie tak naprawdę produkcję własną utworzyć. I tu poszło i jedziemy, ok. Czyli poszło, poleciało i przebiegnijmy, bo oczywiście tutaj nie mam przejścia zrobionego, jest tylko tutaj zrobione. Ale jak sobie podbiegniemy tutaj, jak widzicie, mamy takie złoża, czyli mamy złoto, mamy diamenty, mamy rubiny, mamy krzem. <clears throat> Takie lecą z PayDirt. Więc wracając sobie tutaj, mając przepłukany, czyli wbiegamy sobie tutaj i mamy coś takiego jak Small Wash Planty. One znajdują się w sklepie i one znajdują się w budynkach, w workbenchach. Tutaj mamy CNC wycinarki, obrabiarki. Oczywiście możemy tworzyć własny beton. Mamy oczywiście olej, mamy piece hutnicze, mamy małe płukarki, stalową prasę i oczywiście walcownię. No i tutaj do drewna, jeśli mamy dużo lasu i wycinamy, to możemy też go przerabiać. No i oczywiście mały kontener, ale kupujemy sobie wtedy small wash plant, czyli małe płukarki. Kupujemy piece i teraz tak, mając płukarki, oczywiście sobie pokażę wam, postawimy sobie je i teraz tak, zmienimy sobie i teraz mając, klikamy sobie E oczywiście i tu, jeśli mamy w ekwipunku diamenty i rubiny, no to mamy tutaj, oczywiście to nam się podświetla, czyli zaznaczamy ilość, którą chcemy przerobić, przerzucamy tutaj i to nam się już płucze. Mamy przepłukiwanie z rubinami to samo, zróbmy to tutaj, zaznaczmy rubiny i tu nam się <clears throat> przepłukuje.
Oczywiście mając Paydirta, możemy przepłukać samo złoto. Czyli tak naprawdę jeśli na początku wydobywamy, no to spoko, bo to troszkę jest droższe niż żelazo. Można to tak robić. Jednak jeśli już mamy maszynerię postawioną całą, no to warto sobie to przepłukiwać. No i tutaj jeśli mamy gravel, możemy też tworzyć cement, z którego cementu robimy bloki betonowe i możemy budować swoją fabrykę. <clears throat> Mamy też piece hutnicze. Tak, więc zmieńmy kamerkę. Tutaj trochę mam mało miejsca, więc po prostu sobie pójdę tutaj, postawię to tu, tu i tu. Postawiliśmy 3, więc jak sobie klikniemy, oczywiście nie mam wszystkich tutaj możliwych surowców, więc zaczniemy sobie od początku. Tak naprawdę z rudy żelaza możemy przetapiać na sztabki żelaza, z rudy miedzi możemy przetapiać miedziane sztabki, z aluminium aluminiowe sztabki, ze srebra, którego tak naprawdę osobiście jeszcze nie wydobyłem i nie jestem w stanie wam powiedzieć, to się przyznaję bez bicia, że nie wiem w którym złożu. Wydaje mi się, że będzie to w Blast Rocku, właśnie w Solid Rocku będzie właśnie srebro. Mamy złoto, oczywiście możemy sobie zaznaczyć, wrzucić. Mamy platynę i też wydaje mi się, że ona jest w Solid Rocku, czyli tak naprawdę musimy to przekruszyć i to wszystko przerobić. Mamy krzem, oczywiście mamy 100 krzemu, więc wrzucamy litium. No i tak, to są podstawowe rzeczy, które możemy znaleźć w glebie. Czyli mamy żelazo, mamy miedź, mamy aluminium, srebro, złoto, platynę i krzem. To są podstawowe rzeczy, które możecie znaleźć w ziemi, kopiąc, kilofując, przepłukując. Dalej, w piecach hutniczych możemy wytwarzać również stal, którą tworzymy przy pomocy jednego żelaza i jednego węgla. Czyli łącząc w piecu hutniczym te dwa surowce, które znajdują się w ziemi, wychodzi nam stal.
Pokażę Wam, co później ze stali możemy robić. Możemy tworzyć plastik. Plastik oczywiście z oleju, który wydobywamy za pomocą kiwonów i w momencie, w którym mamy krzem, dodajemy węgiel i wytwarzamy gumę. Więc mamy produkcję gumy. To są takie trzy rzeczy, które łącząc dwa elementy podstawowe, wychodzi nam trzeci ekstra element. Więc tak. Mamy już to, czyli mamy już wyprodukowaną stal w tamtym narzędziu i teraz przejdziemy do tak podstawowej rzeczy, czyli do produkcji beczek na przykład jest potrzebne nam tylko żelazo, które wydobywamy, przetapiamy, możemy sobie tworzyć beczki. Ale już do belek stalowych, do płyt stalowych oraz do drutów stalowych już jest potrzebna nam stal, którą oczywiście ja posiadam z tego względu, że jest to seria poradnikowa, jak wam pokazałem wcześniej, jaka jest łatwa produkcja, więc tak tworzymy stal z żelaza, węgla, tworzymy stal i tu wytwarzamy pierwsze tak naprawdę stalowe rzeczy, które są nam potrzebne, mając to na stalowym walcu, to znaczy w sensie na walcowni, o tak. Teraz mamy tak, mamy tutaj prasę, z której tworzymy wearplate'y i Boże, Jezus, szukam polskiego nazwy. Dobra, nieważne. Produkcję, czyli dwie stalowe sztabki, tworzą nam jednego wearplate'a i to się po prostu tworzy przez 9 sekund, tak? Czyli mamy tutaj, tylko jest jedna rzecz. Dalej, mamy oczywiście tutaj wycinarkę CNC i możemy tworzyć, oczywiście, możemy tworzyć stalowe bloki. Wszystko, co ze stali, co już jest przetworzone, czyli stalowe bloki, stalowy sufit, barierki, stalową podłogę, dach, schody, ściany, okna i dalej mamy znowu dachy różnego rodzaju, wielkie drzwi, małe drzwi. Oczywiście mamy też anteny, które są dostępne od chyba 60 levelu. No i oczywiście wzmocnienia dla naszej kopalni, czyli jeśli kopiemy w dół, jeśli kopiemy tunel, możemy coś takiego sobie zrobić i to nam po prostu przytrzymuje materiał, który jest nad nim i to się nie zasypuje już. I teraz tak, żeby na przykład stworzyć stalowe bloki, potrzebujemy stalowych belek, które tworzymy oczywiście w walcowni tutaj i potrzebne nam są śrubki i nakrętki. Proste, proste. <laughs> Tutaj każdy materiał, tu jedynie okna nie potrzebują żadnego innego, tylko stalowych dwóch belek. Jak widzicie, mamy stalowe płyty, nakrętki plus śruby i tu przychodzi nam z pomocą obrabiarka CNC. Właśnie. I teraz tak, jeszcze w obrabiarce CNC, w momencie, w którym mamy maszyny, maszyny się psują i oczywiście możemy kupować nowe części w sklepie, ale też możemy sami produkować. Więc jeśli mamy plastik wytworzony w piecu hutniczym, nazwijmy to piec hutniczy, tak? I dodamy do tego 3 sztabki litu, to wychodzi nam oczywiście bateria. I tak z każdym. I tutaj mamy na przykład części elektroniczne plus aluminium do ECU. Mamy dwie znaczy sztabkę żelaza, znaczy sztabkę stali, przepraszam, sztabkę stali plus gumę. Dostajemy przewody hydrauliczne i tak z każdym elementem możemy go wybudować, tak? To są elementy, które są potrzebne. Mamy dalej, możemy sami tworzyć oczywiście kable. Są tanie, jednak wiadomo, jeśli mamy już tą produkcję bardzo dużą, możemy to zrobić. Dalej, każda tutaj część i mamy też oczywiście nakrętki plus śruby, więc to wrzucamy sobie do produkcji. Oczywiście części elektroniczne i tutaj wearplate'y, właśnie, wearplate'y są potrzebne nam do budowy, bo jeśli sobie pokażę wam tutaj w tej koparce, bo to też będzie, jak sobie klikniemy i zaraz chwila, chwila, moment, o to właśnie chodziło. Jak widzicie, mamy storage oczywiście, możemy tutaj przewozić jakieś części. Mamy też ekwipunek tego pojazdu, każdy ekwipunek możemy ściągnąć, założyć, przenieść i tak dalej. I tutaj właśnie mamy te części, o których wam mówiłem, czyli filtry, baterie, turbiny i to wszystko. Wearplate'y się niszczą w momencie, w którym wydobywacie, w którym używacie, w którym przewozicie materiał, on ją ściera, to taka podstawowa rzecz, nie? No, możecie kolory oczywiście zmienić. No i jak sobie wrócimy tutaj i tu na przykład mieliśmy tą wyprodukowanego tego wearplate'a, tak?
No to sobie wchodzimy tutaj i możemy tu wytworzyć właśnie te build wear plate'y, które możemy wymieniać w naszych maszynach. Oczywiście tu mamy części elektroniczne, mamy też wieże radiowe, no wszystko możemy tu tworzyć. Jak najbardziej możemy wszystko tworzyć dzięki obrabiarce CNC. Więc tu sobie później wchodzimy, tworzymy sobie kolejne elementy i sprzedajemy. I na tym zarabiamy. Tak wygląda właśnie, tak właśnie wyglądają złoża w ziemi. Tak można je przerabiać. Oczywiście z diamentów na dzień dzisiejszy, z diamentów i z rubinów nie możemy niczego, tak naprawdę niczego wytwarzać. Są to złoża, które, znaczy w sensie minerały, które po prostu sprzedajemy. I na przykład za 80, o, ja wam pokażę, bo teraz w sklepie mamy oczywiście sprzedaż, znaczy kupno i sprzedaż osobno. Żeby nie było tak, że przyciągniecie, przypadkiem coś sprzedaliście, czego nie chcieliście sprzedać. Teraz musicie zmienić zakładkę, żeby coś sprzedać i za 88 diamentów sklep płaci wam 16, trochę więcej jak 16 tysięcy, tak? Bo 16 324. Za stal oczywiście zróbmy, może się uda. Może się uda tak, żeby było też 88. A trochę za dużo. Za 88 mamy 5000, jak widzicie. No i tak byśmy mogli zrobić każdy tutaj za rubiny, oczywiście za 44 rubinów. Będzie oczywiście mniej, ale to można obliczyć sobie bardzo łatwo, czyli wchodzimy w sklep, sell, mamy 8000, tak? Czyli też by było gdzieś około 16 tysięcy za 88 diamentów. Oczywiście złoto, mówię, no tutaj każdy surowiec ma swoją wartość, więc tak to wygląda, tak wygląda produkcja, przetapianie i co możemy konstruować z danych surowców. Także to chyba tyle. Jeśli macie pomysł, co mogę jeszcze pokazać, co chcecie zobaczyć, piszcie śmiało w komentarzach, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii lub innej. Także peace yo, szerokości, miłego dnia.